Z tej strony Orange Games i w tym odcinku my będziemy sobie grali w nowy event w FIFA Mobile Colosseum, a przed rozpoczęciem odcinku proszę Ciebie zostaw łapkę w górę, subskrybuj mój kanał i zostaw komentarz sub. I my teraz przejdziemy sobie do oficjalnego eventu Colosseum. Jak wy widzicie, można dostać 4 darmowych puzzle tokensów. I no 5 zostało, żeby jeszcze ułożyć jeden kawał puzzlu. O, i jeśli ja wam chcę pokazać sobie questy, to można dostać sobie Luis Alberto za 90 overalla. I sobie emblem Colosseum. No, i jeszcze są inne nagrody. Tak. I ja myślałem, że to jest nowy Oktoberfest, czy Day of the Dead, ale okazało się, że to jest no inny event, tylko że na kontra. I teraz my zagramy sobie no na dobra szansa, tylko ja mam jedno i proszę jedno. Tak, ale i tak przegrywam. Teraz, no niestety. No chociaż jedną bramkę i... Tak, 1-0 jest. Chyba jeszcze druga bramka i... Tak, 2-0 jest. I bramka. Dobra, teraz tym razem wygrałem. Chociaż jeden mecz, nie, czyli trzeci mecz ja wam nie pokazałem, bo mi się tak no nie chciało, ale ja i tak wygrałem 7-4. I popatrzmy, jaka część od puzzla będzie. Silver Puzzle Piece. I to jest. I to no będzie stworzone z logo Colosseum Quest. Tak wygląda. Chyba już. Dobra, to dziękuję wam za oglądanie i do zobaczenia.